Cześć! Zastanawiasz się nad zakupem smartfona poleasingowego? Dziś sprawdzimy razem, czy warto postawić właśnie na taki sprzęt. Przekonajmy się. A co powinno przemówić za tym, żeby właśnie zdecydować się na telefon poleasingowy? Zdecydowanie niższa cena od modeli nowych, nawet do siedemdziesięciu procent taniej. Do tego nasz sprzęt jest w stu procentach sprawny technicznie i posiada klasy wizualne, więc wiesz, co kupujesz i w jakim stanie jest ten telefon. To sprzęt sprawdzony, z gwarancją do trzydziestu sześciu miesięcy i z trzydziestoma dniami na zwrot, również dla firm. Dodatkowo kupując telefon poleasingowy przedłużasz jego cykl życia i dbasz o środowisko. Jest to bardziej świadomy i zrównoważony wybór. Warto też wspomnieć, że kupując u nas unikasz oszustw, co niestety często się zdarza, kiedy kupujemy telefony używane na przykład od osób prywatnych. Do tego telefony, które do nas trafiają, są dokładnie testowane i odnawiane. Są przywrócane do ustawień fabrycznych oraz aktualizowane. A co dokładnie znajdziecie aktualnie w naszym sklepie? Przede wszystkim telefony od Apple. Na przykład iPhone jedenaście Pro Max z czterema gigabajtami ramu i dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci. Ilość ramu sprawia, że telefon śmiga bardzo szybko, a ekran Super Retina X D R zapewni perfekcyjne odwzorowanie kolorów, wysoki kontrast i czytelność nawet w słońcu. Albo iPhone S E z dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to telefon niewielki, ale dzięki temu bardzo poręczny. Ma trzy gigabajty ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Posiada ekran Retina I P S L C D i czytnik linii papilarnych. To bezkonkurencyjna wydajność w tej klasie cenowej. Oczywiście w ofercie mamy też inne telefony Apple, więc koniecznie ją sprawdźcie i wybierzcie swój model. Ale mamy też Samsungi. Na przykład świetny Samsung Galaxy S dwadzieścia. Posiada aż dwanaście gigabajtów ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Ma wyświetlacz klasy premium i jest poręczny mimo swojego przestronnego ekranu. A do tego odporny na wodę czy pył. Chcecie test konkretnego modelu z naszej oferty? Dajcie znać w komentarzu. A ja już teraz zachęcam Was do sprawdzenia naszej oferty telefonów poleasingowych.